Prawie trzy i pół miliarda dolarów w kryptowalutach ma zostać upłynnione na rynku. To środki, które należą do upadłej giełdy F T X. I ciekawy jest plan ich sprzedaży nakładający się na okres halvingu Bitcoina, o czym powiem za moment. Warto zwrócić uwagę, że szczególnie Solana oraz token F T T czekają masowe wyprzedaże, ponieważ obie te kryptowaluty stanowią największy udział w portfelu giełdy F T X, więc to dla nich sytuacja jest najbardziej krytyczna. To, co się dzieje na rynku kryptowalut, pokazuje nam, że zasada, według której giełda dyskontuje przyszłość, nadal działa. W związku z tą informacją mamy tu do czynienia z widocznym spadkiem altcoinów, a sam Bitcoin traci na wartości. Przyszły tydzień może być jeszcze bardziej burzliwy, ponieważ zbliżająca się likwidacja F T X może znacząco wpłynąć na Ethereum i Solanę, co sugerują analitycy z Into the Block. Mimo pozytywnych informacji o Visa i potencjalnym E T F na Ethereum, ta likwidacja o wartości trzech miliardów U S D może zdeterminować kierunek rynku. Ale to nie wszystko, bo F T X deklaruje, że chce sprzedawać aktywa o wartości około sto milionów dolarów w kryptowalutach tygodniowo. Czy sprzedaż aktywów przez F T X to realne ryzyko? Czy może to tylko kolejny pretekst do paniki na rynku? Kto naprawdę będzie kupował, gdy przyjdzie czas na likwidację? A kto zostawi łapkę w górę pod tym filmem? Te pytania obecnie drążą umysły inwestorów. Z jednej strony takie likwidacje mogą najmocniej odbić się na sprzedawanych przez F T X tokenach. Ten tweet użytkownika TradeBoyCarty w zabawny sposób opisuje, jak może to wyglądać. Z drugiej strony, choć wydawać się może, że trzy miliardy dolarów to spora kwota, to, to przy obecnej kapitalizacji całego rynku krypto to zaledwie trzy procent jego wartości. Logicznie patrząc, to niedużo, ale giełda to w głównej mierze emocje, a nie logika, dlatego tak dużo osób traci pieniądze. Wreszcie warto zastanowić się, czy ta sytuacja ma związek z nadchodzącym halvingiem Bitcoina. Jeśli F T X będzie kontynuować swoją sprzedaż w takim tempie, które ogłosiła, to upłynnianie aktywów zakończy się około kwietnia lub maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co pokrywa się z czasem halvingu Bitcoina. Zakładając taką teorię, to po tej serii wyprzedaży i halvingu byłby to impuls do wzrostów na rynku, a dodając do tego zatwierdzenie E T F-a na Bitcoina, to byłaby to hossa pełną parą. Czy tak będzie? Czas pokaże. Jedno jest pewne, rynek wycenia to, czego się boi, więc musimy być gotowi na niespodzianki. Jeśli pojawią się dalsze spadki, to ja planuję zakupić dodatkowe krypto, bo patrząc na to, że rynek kryptowalut rozwija się w dalszym ciągu, o czym świadczą chociażby wnioski o E T F-y na Bitcoina czy Ethereum składane przez największe instytucje finansowe w Stanach. Jeśli obserwujesz ten kanał od dłuższego czasu, to w innych moich filmach znajdziesz więcej <laughs> informacji na ten temat. Życzę Ci solidnych zysków i do następnego.